Będziesz się patrzeć tam, to nagramy film. Cześć kochani! Nie ruszaj się, poczekaj chwilę. Cześć kochani! Witajcie w moim kolejnym filmiku, który będzie typowo urodowy, typowo kosmetyczny, pokażę Wam fajne rzeczy, aczkolwiek będzie troszeczkę odbiegał od tej tematyki ostatnich filmów, które były pokazywane na kanale, bowiem przychodzę do Was z bardzo dużym i przede wszystkim ciężkim pudłem, które mam z Ikei. Jest to kartonowe wielkie pudło w przepięknych kolorach i w nim znajdują się kosmetyki i no, kilka także różnych takich zapachowych rzeczy, które czekają na zużycie. I to nie są nowości w mojej kosmetyczce, czyli to nie będzie taki film, że dopiero co zrobiłam jakieś zakupy, bo była promocja albo potrzebowałam wielu rzeczy i siadam i robię Wam na świeżo film. Nie. To są produkty z no, kilku ostatnich 3, może 4 miesięcy, które mam, które dostałam od kogoś, które gdzieś kupiłam, bo faktycznie była promocja, ale nie pokazywałam Wam tego, bo na przykład było tego za mało, albo nie uważałam, że jest to warte nagrania filmu, ale jeżeli już się takie coś wielkiego i ciężkiego zebrało, no to czas najwyższy, żeby nagrać Wam filmik. Więc przejdźmy do tego, że pokażę Wam, sobie otworzę, pokażę Wam wszystkie fajne rzeczy, które tutaj mam. Niektóre znam, niektórych jestem bardzo ciekawa, jest tu także dużo próbek, ale o tym wszystkim będzie zaraz. Na sam początek będę tak po prostu po kolei wyjmować. Jest żel pod prysznic z białego jelenia, to jest kalina i melisa. Jak wiecie, żele z białego jelenia bardzo, bardzo lubię, już wielokrotnie w denkach mogłyście o nich sobie coś posłuchać, więc ogólnie te żele znam, tego zapachu jeszcze nie, ale jestem dobrej myśli w ogóle tak o, zaczynam kolorystycznie wszystko, żeby pasowało. Kolejnymi produktami są produkty z Marizy. Ja je kupiłam razem w zestawie. Jest to żel do mycia twarzy z bawełną i olejkiem awokado. Jego doskonale znam i bardzo, bardzo uwielbiam. Jest niesamowicie delikatny, zmywa wszystkie resztki makijażu i takie nawet trudno zmywalne produkty. A także jest tonik do twarzy z bawełną i depantenolem i jego nie znam, dlatego jestem bardzo go ciekawa i on był tak jakby w gratisie razem z tym żelem. Idąc dalej, co my tutaj mamy? Mamy maseczkę przeciw objawom zmęczenia i stresu z Dermiki Fresh and Go. Ja ją kupiłam sobie w Douglasie za 6,90. Tu są 3 saszetki. Ale powiem Wam, że to jest taka saszetka pod oczy i na powieki i ja już ją kiedyś ze 2, może 3 lata temu, chyba ze 2. Ze 2 lata temu już Wam pokazywałam na blogu, recenzowałam ją, ponieważ dostałam ją w ramach współpracy z jakąś drogerią. Jaką? Nie pamiętam, czy to był Bodyland, czy Nocanka, nie wiem, któraś z nich. I ogólnie wtedy świetnie się sprawdzała ta maseczka.
To jest taka forma żelowa, ale jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć, no to oczywiście linka zostawię Wam na dole. Takie trzy saszetki kosztują 6,90 i jedną saszetkę zużywam na 2-3 razy tak naprawdę. No bo tu jest tak naprawdę bardzo, bardzo dużo tego żelu. Kolejnymi produktami są maskary. Jedna jest z Essence, druga jest z Lancome, czyli taka przepaść cenowa niesamowicie wielka. I powiem tak, że ta maskara z Essence, ona jest z taką fajną, olbrzymią szczoteczką, gdzie ja nigdy takich szczoteczek nie lubiłam, wolałam takie, o widzicie, olbrzymia, fajna szczoteczka. Wolałam takie silikonowe, ale po ostatnim zużyciu tuszu z Maybelline, tak, takiego niebieskiego, one tam są mega plush, coś tam, coś tam. Jego recenzję też macie na dole. To właśnie przekonałam się bardzo do takich dużych szczoteczek i jestem bardzo zadowolona. Ta maskara z Lancome jeszcze nie wiem, jak się sprawdzi. Ona ma w ogóle takie piękne opakowanie, aż po prostu żal, ale otworzę, pokażę Wam, bo ona jest następna do zużycia. Ona ma taką mega śmieszną szczoteczkę, którą dość... O, i taką, widzicie? Dość ciężko się to w ogóle wyjmuje z tego opakowania. Ale myślę, że to jest właśnie ten plus, że do końca i dużo łatwiej będzie wyjmować mi tą szczoteczkę z resztkami tuszu później. I tutaj wiele kobiet nie mogłoby zrobić tego, co uwielbia, czyli takiego zamaczania tej szczoteczki raz za razem i pchania powietrza do środka. Więc Lancome się popisało naprawdę i jejku, świetne, takie bardzo, bardzo przyjemne jest to opakowanie, no i wygląda jak małe perfumy. Dalej mam róże z Annabelle Minerals i jest to róż o nazwie Rose i o nazwie Romantic. Powiem Wam, że te róże mają niby 4 gramy, ale ja już jednego z nich używam. Te są dla mnie troszeczkę za jasne, więc po prostu nie będą czekały na zużycie przeze mnie, tylko komuś je podaruję. To są pełnowymiarowe produkty, kosztują około 30 paru złotych na stronie i są dla mnie zbyt różowe, zbyt takie porcelanowe. Ten, który mam, odcień jest taki bardziej brzoskwiniowy, bardziej soczysty i nawet o, teraz go mam na sobie, codziennie go używam, ponieważ jest to coś delikatnego i takiego bardziej trafiającego w mój typ urody. Dalej mam krem z Ziai, z tej wersji Sopot, czyli rozświetlającej. Jest to krem opalizujący dla cery suchej i normalnej. Ja go dostałam kiedyś w ramach tam jakichś naszych takich blogowych wymianek. Od Kulki bodajże. Strasznie skrzypi.
No. Kulka stwierdziła, że nie będzie go używać. No, u mnie na razie czeka w kolejce, w bardzo głębokiej i dalekiej kolejce, ale termin przydatności jest jeszcze długi, więc spoko. No nie wiem, jak to wyjdzie, może po prostu ktoś będzie potrzebował kremu wcześniej niż ja, więc go po prostu dostanie. Dalej mam, no to Wam wszystko pokażę razem, to jest seria z Argan Oil, jest to maska, szampon i odżywka. To też mam od Kulki, jeszcze się nie zebrałam, żeby tego wszystkiego zużyć. Podobno jest fajne, no ja lubię jak jest argan w produktach, więc no chciałabym to użyć, ale mam tyle rzeczy, które denkuję dopiero, które wykańczam do włosów, że no myślę, że niedługo wreszcie przyjdzie na nie pora. Kolejnym produktem jest z firmy Eisenberg takie serum w kremie, które jest rozjaśniające, to jest 50 ml i termin przydatności ma jeszcze długi, ale po prostu komuś to podaruję, ponieważ to jest dość drogi kosmetyk, który można dostać i w Sephorze, i w Douglasie, ale ja nie mam takich problemów ze skórą, żeby cokolwiek sobie rozjaśniać, jakieś przebarwienia na twarzy, czy jakieś sińce pod oczami, czy cokolwiek, no po prostu ktoś to ode mnie dostanie, tylko muszę przemyśleć, komu się to może przydać. Kolejnym produktem jest sól do stóp z białego jelenia hipoalergiczna, to jest 500 gram i jeszcze jej nie używałam, ponieważ nie mam takiej fajnej wanienki masażera do stóp. Wiem, że można to zrobić w zwykłej misce, ale po prostu ja zwyczajnie na wszystkie takie zabiegi gdzieś sobie chodzę, a w domu nie mam na to czasu, niestety. No. Ale przechodząc dalej do białego jelenia, bo tak zerkam na to, mam żel pod prysznic z koziego mleka, którego jestem bardzo ciekawa, bo myślę, że to będzie taki bardziej nawilżający niż te żele pod prysznic takie te zwykłe, ale oczywiście o tym też dam znać, bo niedługo będzie recenzja również kolejnych tych żeli pod prysznic z białego jelenia, bo jedną już oczywiście na dole macie i w denkach się ciągle te produkty pojawiają, ponieważ są one fajne, nie są może za bardzo wydajne, ale są takie delikatne do skóry, są dość tanie, ładnie pachnące, takie są bardzo uniwersalne i ja jestem z nich zadowolona. Idąc dalej, nadal mamy białego jelenia, tutaj jeszcze będą trzy produkty, które Wam pokażę. Jest to hipoalergiczny żel do mycia twarzy i on jest z aloesem i ogórkiem, czyli dwa takie składniki, które ja bardzo, bardzo lubię. Tutaj jest takie otwieranko, że się tylko naciska i można wycisnąć. I powiem Wam, że no jeszcze go nie używałam, ale też jestem dobrej myśli, tylko że po prostu te żele do mycia twarzy u mnie idą dość powoli, no bo jednak jest tego zawsze dużo. I teraz mam taki z Nivea, który jest właśnie też takim płynem, jak się wyciska, To mamy piankę, więc najpierw muszę tamten zużyć, dopiero później wezmę się za ten, a dopiero nastąpi ten z Marizy, ten, który tak bardzo, bardzo lubię, więc no jak widzicie, u mnie te kolejki są troszeczkę długie do tych rzeczy, ale jeżeli jesteście osobami, które potrzebują takich rzeczy, dajcie znać, ja Wam po prostu coś podaruję może, no bo po co mi aż tyle. Dalej mamy hipoalergiczne mydło na bazie olejków roślinnych dla skóry wrażliwej, również z białego jelenia. No to jest, myślę, takie jedno z tych bardziej naturalnych mydełek. I chyba już ostatnią rzeczą z białego jelenia jest, nie, jeszcze przedostatnią, tylko po prostu, o właśnie, to jest to, że te opakowania są takie same. Jedno to jest kremowy żel pod prysznic, a drugie to jest balsam do ciała. I oba mają po 200 ml. Jak się sprawują, jeszcze nie wiem, ponieważ są jeszcze zafoliowane, zapieczętowane, ale o tym też dam znać, ponieważ ogólnie bardzo pozytywnie się przekonałam do marki Biały Jeleń. W ogóle odkąd się dowiedziałam, że oni mają taki niesamowicie szeroki asortyment. Już wielokrotnie u mnie mogliście znaleźć na blogu jakieś rzeczy, więc jeżeli będziecie chciały coś wiedzieć, na przykład o płynie micelarnym, który po prostu pokochałam miłością od pierwszego wejrzenia, no to wpisujcie na blogu hasło Biały Jeleń i powinno Wam tam dużo wyskakiwać. Idąc dalej, no powiem Wam tak, że mam jeszcze z Sephorki, chociaż to już Wam ostatnio pokazałam w nowościach, takich typowo nowościach, nowościach, użyłam już tej maski 3 razy, ale jednak musiałam ją na troszkę, na chwilę odłożyć, ponieważ tą maskę można używać raz w tygodniu, a ja mam kilka jeszcze takich masek ostatnich resztek, które muszę zdenkować, dlatego no jeszcze na 2 czy 3 tygodnie tutaj jest odłożona. To jest ta Bubble Mask z Sephory, która się tak bardzo fajnie pieni i ogólnie powiem Wam, że jakoś specjalnie efektów na razie po niej nie widzę, nie wiem nawet też, czego mam oczekiwać, ale jest fajna, naprawdę, taka ciekawostka, która wierzę, że jakoś tam działa. Idąc dalej, mam w ogóle, to jest najlepsze, że mam dwie paczki perfum. Jednym z nich są perfumy Tous, to są te takie z misiem i pudełko jest urocze, jak to się otwiera w ogóle, no to cudownie to wszystko wygląda. I te perfumy 30 ml również pięknie wyglądają, tutaj mają taką fajną kokardkę, ale jeżeli chodzi o ich zapach, to w ogóle nie trafił w mój gust, bo wydawałoby się, przynajmniej ja miałam taką nadzieję, że to będą takie fajne, słodkie perfumy i one nie są wcale fajne. One nie są ani słodkie, ani kwiatowe, ani... One są po prostu takie nijakie. Jak te takie dość tanie perfumy gdzieś w takich sklepach tanich po 4 złote. I to nie dlatego, że no, ten perfum się nie przeterminował ani nic, bo ja go dopiero co otworzyłam tak naprawdę i on od początku był taki dziwny. No zapach jest po prostu Koszmarny. I nie wiem, w sumie nie wiem, na co on czeka. Na to, aż go ktoś przygarnie chyba. Chce ktoś koszmarne perfumy? O, może macie kogoś, kogo nie lubicie i chcecie mu dać jakiś prezent. Oddam w dobre ręce. A tak serio, mam jeszcze drugie perfumy DKNY i to oczywiście standardowo jabłuszko, tylko to jest to takie najnowsze wydanie w takim serduszku. Przepiękne, naprawdę fajne, bardzo, bardzo mi się podoba. No i gdzie DKNY ja zawsze kochałam taką miłością bezwarunkową i nawet bez żadnego wąchania tych perfum mogłabym brać kolejne butelki i nowości, no to te, powiem Wam, że no są takie sobie. To jest 50 ml i one są takie trochę kwiatowe, trochę poważne, bardzo ładne. Ogólnie dobrze pachną na człowieku, ale gdzieś jednak to nie jest tak do końca mój zapach. Na kimś bardzo mi się podobają, naprawdę, ale no na mnie już nie bardzo. Użyłam ich dwa razy i odstawiłam z powrotem, więc one też są do przygarnięcia, ale już chętną na nie mam. Madeleine 90 już się czai i po prostu jej muszę je dać. I tak myślę też, że te róże z Annabelle Minerals też jej muszę podarować, bo ona ma taką jaśniejszą karnację, taką bardziej porcelanową, laleczkową, więc po prostu chyba większość tego pudła muszę jej oddać. Idąc dalej. Mam ten taki malutki, kokosowy żel pod prysznic z Sephorki. One są po prostu tak dostępne do kupienia za 4 zł. Ja mam to w sumie na 3 razy. Pachną obłędnie. Kiedyś Wam pokazywałam w którymś denku, chyba pierwszym albo drugim właśnie mango i powiem Wam, że ja w ogóle bardzo często zapominam o tym, że one istnieją, a tak bardzo, bardzo je kocham. Kiedyś będziecie w Sephorze, to kupcie sobie to, wrzućcie do jakichś zakupów, albo po prostu specjalnie się po to wybierzcie, bo 4 zł to no nie aż tak dużo, a naprawdę na jeden raz się tego nie zużywa. I te kapsułki są naprawdę świetne. Są w ogóle też pakowane w takie wielkie, długie tuby, gdzie mamy wszystkie smaki, wszystkie kolory, no i to też jest fajne, naprawdę. Więc ogólnie to bardzo, bardzo polecam, chociaż jeszcze kokosowego nie użyłam, to no to wiem, że się sprawdzi świetnie. Mam też z Clinique'a takie mydło jakby do twarzy i to jest chyba jeden z tych trzech kroków, które się wykonuje. Nie mam innych, więc no bo to też dostałam, tak, no to jest jeden, no to jest step one, no więc chociaż tyle, że to nie jest jakiś step three. Nie wiem, ile to jest, to jest 30 ml, no więc całkiem, całkiem fajnie, można tego sobie fajnie używać, takiego właśnie mydełka do mycia twarzy. Przedostatnie już do pokazania mam, nie, nie, to nie są kosmetyki Diora, w takim opakowaniu dostałam pomadkę z Diora, ale tutaj trzymam swoje woski z Yankee Candle.
I niektóre mam pootwierane, niektóre nie. One wszystkie też idą do zużycia. No wiecie, wszyscy znacie te woski. Na dole oczywiście też jest recenzja. To pudełko niesamowicie bosko pachnie. Jak widzicie, o, tych wosków jest trochę. Nie będę ich wyjmować, ponieważ one się bardzo kruszą, ale to jest świetna sprawa. Jeżeli macie takie woski, to włóżcie sobie właśnie w takie jakieś opakowanie i trzymajcie je na przykład w szafie z ubraniami, gdzieś tak na dole, żeby nie przeszkadzało. Szafa będzie Wam niesamowicie bosko pachnieć i to nie jest tak, że te zapachy jakoś się mieszają i to jest taki nieprzyjemny zapach. To nie. To jest przepiękne, to w ogóle na odległość pachnie i czasami jak otwieram to pudełko, bo potrzebuję coś wyjąć, no to właśnie taki zapach mnie dochodzi, więc ogólnie no te woski też idą do zużycia, ale to już tak powolutku, powolutku, bo jak jest lato, to wolę jednak nie palić nic, bo po prostu ten zapach się nie utrzymuje, chyba że mają przyjść goście, no to wtedy to fajnie wygląda. No i na sam koniec rzecz najgorsza, którą muszę Wam pokazać, znaczy najgorsza no dla mnie, no do pokazania też, no i kurczę, muszę to złapać. Na sam koniec coś, czego nienawidzę, są to próbki. Są to te maciupciuncie próbeczki, które tak bardzo ciężko mi jest zawsze zużywać. No powiem Wam, że no to jest niesamowite. Tu mam krem z Pharmaceris. Kurczę, pamiętam jeszcze, to już będzie mi się chyba do końca życia kojarzyć ze Zmalowaną, jak ona właśnie pokazywała jakieś produkty Pharmaceris i mówiła Pharmaceris. I to nie mówię tego złośliwie, bo to było właśnie urocze. No i fajnie, że ona tak ewoluowała, ale właśnie tak bardzo będzie mi się to z nią kojarzyć. No i to jest na słońce SPF 50. No i tego oczywiście mam więcej. Tu mam jakiś krem na dzień i na noc do skóry bardzo suchej i podrażnionej, z biolejkiem arganowym z Ziai. Co prawda to są piątki, trójki, ale jejku, mnie jest tak to ciężko wszystko zużywać. Dlaczego? Możecie się dowiedzieć na dole, bo stworzyłam kiedyś taki, no dla mnie zabawny dość post 10 punktów, dlaczego nienawidzę zużywać próbek. Dlaczego w ogóle zużywać? Dlaczego nienawidzę ich używać? Nie dość, że jest to ciężko otworzyć. Nie ma tego jak przechowywać. Ja tego naraz nie zużywam. To są często rzeczy, które nie są przystosowane do mojej skóry. Wiadomo, tam też wymieniłam 3 punkty, dlaczego fajnie używać próbek, że mogą nas wcześniej uczulić, więc po co kupować duże opakowanie. No ale jednak jest więcej minusów, dlatego ja nienawidzę używać próbek, a to się niesamowicie tu zbiera. Chociaż na przykład taka maska błotna z Sephory. Ile to jest? Też jakoś tak malutko. O, to są 3 ml. I na przykład tego bardzo chętnie użyję, bo ogólnie maski, maseczki jestem nauczona, tak jak właśnie to z To z tej Dermiki. Jestem nauczona, że no trzeba tego używać, że to jest coś fajnego, no i tylko w takiej wersji praktycznie. No i co tutaj jeszcze mam? No mam jeszcze jakieś... To jest jakieś serum ze Estee Lauder, Patent Rub, co tu mam jeszcze? Eveline, krem BB, no to w życiu tego na pewno nie będę używać. Z białego jelenia jakieś żel do higieny intymnej i to akurat są 10 ml, to nie są próbki tak do końca, to są saszetki, które normalnie w białym jeleniu można sobie kupić i one są fajne na przykład na wyjazd, pod namiot albo na weekend, żeby nie brać tych pełnowymiarowych produktów. Co ja tu mam jeszcze? Le Petit Marseillais, mam jakieś rzeczy, oczywiście, no większość rzeczy to jest takie, no, do kąpieli, no. To jest jakieś dla facetów, coś znowu, Le Petit Marseillais. O, no i dużo sylveco na przykład, ale to jest znowu sylveco, jak ma te 10 ml, to tu jest tego bardzo, bardzo dużo. I na przykład jeżeli jest szampon pszeniczno-owsiany, to tego też bardzo chętnie zużyję, tylko po prostu nie wiem, czy te 10 ml starczy mi na moje włosy. Obawiam się, że nie, dlatego no też tak kiepsko, ale jak widzę, że tu mam balsam myjący do włosów z betuliną, to po prostu sobie oba je połączę i wtedy powinno być ok. No i tak jak mówię, no tu są dalej te próbki jakichś tam kremów Yves Saint Laurent, jakieś serum, Lancôme, jakieś takie pierdoły, znowu sylveco. No i oczywiście też mam te różnego rodzaju perfumy, które są w takich saszetkach albo w takich tych małych buteleczkach i powiem Wam, że tylko raz w życiu udało mi się trafić na coś fajnego. To był właśnie perfum z Lancôme, który później sobie kupiłam już pełnowymiarowy, ale no to jest raz w życiu, a ile tych próbek przewinęło mi się przez oczy. To mam jeszcze z Clarins. No ogólnie nienawidzę próbek i na tym kończę to wszystko, ale żeby nie było, że to jest takim niemiłym akcentem, powiem Wam, że niedługo będzie fajne rozdanko u mnie, które będzie obejmowało naprawdę wiele, wiele, wiele kosmetyków. Nie rozdanko z tych rzeczy, które Wam dzisiaj pokazałam, których nie będę używać. Nie, nie, nie. Ja to porozdaję wszystko po znajomych, bo to jest zebranie produktów z ostatnich 2, no 3 miesięcy tak naprawdę. To wszystko mi się gdzieś tutaj zebrało i no i ja nie mam co z tym po prostu zrobić, dlatego piszcie do mnie, ja mogę Wam to wszystko porozdawać, nie ma sprawy. No ale tak jak mówiłam, niedługo będzie rozdanko z bardzo fajnymi produktami. Dajcie łapkę w górę, bo to jest takie dla mnie miłe i świadczące o tym, żebym nagrywała więcej takich filmów i w ogóle różnych filmów. Subskrybujcie mój kanał, bo to jest dla mnie jeszcze ważniejsze i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!